Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Panie Marszałku, nieobecny panie premierze. Parafrazując pana premiera, zapytam: i co, łyso wam Polacy? W ubiegłym tygodniu minister spraw wewnętrznych Niemiec potwierdził, że będzie przyspieszenie paktu migracyjnego. A słyszeliśmy z ust premiera Tuska, że Polska przyjęła tylu uchodźców, że nikogo nie będziemy musieli przyjmować. Kandydat Koalicji Obywatelskiej na prezydenta poszedł jeszcze dalej. Mówił, że przez dziesięć lat nikogo nie będziemy musieli przyjmować. Nie ma pieniędzy na onkologię, nie ma pieniędzy na policję, nie ma pieniędzy nawet na budownictwo społeczne. Główny postulat lewicy, zapisany dodatkowo w porozumieniu koalicyjnym. A wróciła Platforma Obywatelska i wróciło jej główne hasło. Pieniędzy nie ma i nie będzie. Ale nielegalnych migrantów państwo będą przyjmowali i będą oni dostawali więcej niż emeryci. Już budują państwo dla nich czterdzieści dziewięć ośrodków. Zgłaszam wniosek formalny o przerwę i informację premiera, dlaczego naraża Polaków na koszty i niebezpieczeństwo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Z wnioskiem przeciwnym pani posłanka Gajewska. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, wchodzi pan poseł i zakłamuje rzeczywistość. Zakłamuje to, jak wyglądała wasza polityka. Natomiast my robimy dobre i konkretne, wymierne rzeczy. Rządowy program dofinansowania in vitro dał w zeszłym roku blisko dziewięć tysięcy trzysta ciąż. Pierwsze urodzone dziecko z in vitro. Dziewczynka, wcześniaczka. Można szerzyć hejt, można szerzyć dezinformację i nienawiść, a można czynić dobro, wspierać ludzi. In vitro to życie, to miłość i to szczęście wielu rodzin. I to realizujemy.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, ale pani minister zupełnie nie zrozumiała, o czym ja mówię. Ja mówiłem o pakcie migracyjnym, o tym, że w grudniu się państwo zgodzili na to i zapisali sobie to do swojej prezydencji, że będzie przyspieszenie migracji i Zielonego Ładu. Pani minister, jak się pani chce chwalić, to w innym miejscu.
Pan poseł Mentzen, Konfederacja. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Donald Tusk zapowiedział, że Polska nie będzie stosowała się do paktu migracyjnego. Byłaby to oczywiście bardzo dobra wiadomość, no ale niestety Donald Tusk nie słynie ze swojej prawdomówności. To jest człowiek, który przysięgał nam wszystkim, że wyrzuci każdego ministra, który zaproponuje podwyższenie podatków, po czym podniósł dwadzieścia jeden podatków. To jest człowiek, który mówił, że nie wybiera się do Brukseli, po czym no, pojechał do Brukseli zostać szefem Rady Europejskiej. To jest człowiek, który obiecywał sto konkretów w sto dni, no i oczywiście nie dowiózł. Nie mamy wyższej kwoty wolnej od podatku, nie mamy benzyny za pięć dziewiętnaście, więc ta Tusk naprawdę wiele rzeczy mówi, a co robi? czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców za pół miliarda złotych oraz zgoda na implementację paktu migracyjnego z jedenastego grudnia. Więc przejdźmy od słów do czynów. Składam wniosek o przerwę, tak żeby Prezydium Sejmu przygotowało uchwałę mówiącą, że Polska nie będzie stosowała się do paktu migracyjnego, bo przyjęliśmy już bardzo dużo uchodźców i nikogo więcej nie przyjmiemy. Skoro można za pomocą uchwały Sejmu przejąć T V P i zlikwidować Trybunał Konstytucyjny, to na pewno też można odrzucić pakt migracyjny.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Poseł Mentzen ostatnio chwalił się, że dużo i szybko zebrał. Może poseł Mentzen opowie nam, jak zebrał od Polaków dwanaście milionów złotych przez fundację rodzinną, żeby nie płacić podatków. Wykorzystując popularność i zaufanie Polaków, Mentzen sprzedawał akcje o wartości nominalnej dziesięciu groszy po trzydzieści sześć złotych każda. trzysta sześćdziesiąt razy więcej. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że nawet złotówka ze sprzedaży tych akcji nie trafiła do spółki Mentzen S A na rozwój działalności. Wszystkie dwanaście milionów zainkasowała Fundacja Rodzinna Mentzen. Jak tylko spółka weszła na giełdę, spadają przychody, a spółka przynosi straty. A pan Mentzen pisze w raporcie, że nie wie, co robić. I narzeka. Narzeka na ten Sejm, że nie komplikuje przedsiębiorcom prawa podatkowego i Mentzen nie może zarabiać. Gdzie obiecane zyski dla akcjonariuszy, panie pośle Mentzen? Tyle są warte pana obietnice? Każdy może robić biznes, to nic złego, ale pan poseł Mentzen zamiast pracować w Sejmie, wykorzystuje jedynie polityczną popularność do zarabiania pieniędzy na giełdzie i alkoholu. To godzi w dobre imię Sejmu i dlatego podnoszę ten temat. Jeden były poseł, celebryta na politycznym nazwisku, już oszukał tysiące Polaków. Nie chcemy powtórki. Ale poprawię się, panie pośle Mentzen. Pan nie tylko zna się na wacie cukrowej. Lody pan też potrafi kręcić. Może pan cukiernię założy.
Panie pośle.
Wnoszę o sprawdzenie kworum.
Wysoka Izbo, panie pośle, a co pana to obchodzi? Natomiast, proszę państwa, do pana Zandberga, posła szanownego, chcę powiedzieć tak. No proszę państwa, no jak się płaci, to się wymaga, a pan ciągle zdziwiony. Co do wystąpienia, co do wystąpienia pierwszego dotyczącego wywózek, ja chcę powiedzieć, że w dokumentach, które w Polsce obowiązują, proszę państwa, to straty Rzeczypospolitej w zamordowanych obywatelach to równo dziesięć milionów, a nie sześć. Sześć to było od Bugu do Odry. Dwa miliony wymordowano nam obywateli naszych po wschodniej stronie. Warto dodać w takich razach, że my, proszę państwa, w czasie drugiej wojny światowej straciliśmy dziesięć milionów obywateli. Dziękuję.
Nie spodziewałem się z pana strony dobrych rad.
Otóż, panie marszałku, Wysoka Izbo, trzeba się zapytać o sprawę dzisiaj najważniejszą, no, czym się interesują i czego się obawiają Polacy, polskie rodziny, czego dotyczą obawy gospodarstw domowych, ale także przedsiębiorców. Otóż dotyczą losu budżetów i tych małych, rodzinnych, i tych dużych, którymi posługują się przedsiębiorstwa. Jest kwestia podwyżek cen, kwestia podwyżek cen w różnych dziedzinach, właściwie wszędzie, ale z drugiej strony są te podwyżki, które mają szczególne znaczenie. To jest energia elektryczna, to jest gaz i to jest żywność. I proszę Państwa, w parlamencie od stycznia leżą trzy projekty ustaw, prostych ustaw, poprawek do ustawy z dwudziestego czwartego marca dwa tysiące czwartego roku o podatku od towarów i usług, czyli po prostu V A T-u. I obniżenie V A T-u na żywność do zera, tak było. Obniżenie V A T-u na energię elektryczną do ośmiu i na gaz do ośmiu procent. To jest to, co zawierają te bardzo proste, bardzo łatwe, przy jednej niewielkiej zmianie, to znaczy terminu wprowadzenia w życie ustawy, a w dalszym ciągu nie mają numerów, nie są podjęte, nie są podjęte przez Sejm. A to jest dzisiaj dla Polaków naprawdę najważniejsza sprawa.
Dziękuję bardzo. Chciałbym, odnosząc się do wypowiedzi pana posła, też uzupełnić państwa stan wiedzy w tej sprawie. Rzeczywiście te projekty zostały złożone, trwają ich konsultacje społeczne i informuję, nie chcecie konsultować z obywatelami decyzji dotyczących obywateli, rozumiem, ja mam inne zdanie i Sejm miał inne zdanie. Natomiast jest jeszcze jeden szkopuł, o którym wczoraj informowałem i na prezydium, i na konwencie. Przygotowaliście państwo w tych ustawach niekompletne uzasadnienie. Zwróciliśmy je w związku z powyższym, mówię o służbach prawnych Sejmu, do uzupełnienia skutków dla przedsiębiorców, tak jak to robimy z każdym innym projektem. Jeżeli jest jakaś najmniejsza wada legislacyjna, idzie to do poprawy. Rozumiem, że szybko dokonacie tej poprawy i uzupełnicie uzasadnienie i na pewno nie będzie żadnej zwłoki w procedowaniu tych projektów. To mogę zapewnić, bo to są rzeczywiście nieskomplikowane projekty. I potwierdzam to, co mówi pan poseł Kaczyński co do, co do zawartości merytorycznej tych projektów. Tak, panie pośle? Tak? Tak?
Pan marszałek mnie źle zrozumiał.
W trybie sprostowania, bo pan y, twierdzi, że źle został zrozumiany.
Przecież ja tłumaczyłem, że to są bardzo proste ustawy, maleńka zmiana, także proszę nie wprowadzać Wysokiej Izby w błąd.
Tak. Tak, maleńka zmiana, ale nadal musi spełniać wymagania formalne, bo nie robimy tu prawa na rympał i na skróty, na ślinę i sznurek, na karton i trytytkę, tylko robimy to zgodnie z zasadami sztuki.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli prawnicy sejmowi mówią, nie jest kompletne uzasadnienie, to znaczy, że uzasadnienie nie jest kompletne i trzeba je uzupełnić. Koniec sprawy. Pan, pan minister Domański chce zabrać głos? Bardzo proszę, panie ministrze. Pan minister Domański, a później pan poseł Adam Dziedzic, który już... Proszę państwa o spokój.
Wysoka Izbo!
Są jakieś granice emocji.
Panie pośle Kaczyński!
Panie pośle Kaleta Sebastianie, panie pośle Krystian, bardzo proszę o powściągnięcie się z epitetami.
Panie pośle Ka-
Bardzo proszę, panie ministrze.
Panie pośle Kaczyński, jak panu nie wstyd? Za waszych rządów inflacja sięgnęła osiemnastu procent. Przez osiem lat waszych rządów skumulowana inflacja to pięćdziesiąt procent. Splądrowaliście po-, portfele Polaków, spron-, splądrowaliście oszczędności polskich rodzin. Teraz inflacja wynosi cztery procent. Zamroziliśmy ceny energii, zamroziliśmy ceny kluczowych nośników po to, aby polskie rodziny, aby ich budżety, aby ich budżety zyskiwały na wartości. Wstyd, panie po-, pośle Kaczyński.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Adam Dziedzic, Polskie Stronnictwo Ludowe, Trzecia Droga.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, panie pośle Zandberg, to taka ciekawostka. Razem czy osobno? Dlaczego? Proszę nie straszyć Polaków przed tym, że zostały zabrane środki na budownictwo socjalne. Powodzi nikt nie planował, ale trzeba było ludziom pomóc między innymi na to, żeby odbudowali swoje mieszkania, bo to podstawa. Realizujemy dobre programy i realizuje to między innymi pan minister Paszyk. I trzeba mieć taką świadomość, że to jest konieczność dziś, konieczność. Łatwo było oczywiście wam przyznać zero procent i napchać wtedy rzeczywiście ceny mieszkań do góry, tak żeby młodzi ludzie nie mogli tego kupić. Nie trafiliście w grupę docelową w ogóle. My to robimy dobrze, ale panie poseł Zandberg, taka prośba, jak są konsultacje w tej sprawie w resorcie, to dobrze by było, jak zapraszani są ludzie z partii Razem, żeby przyszli razem, a nie osobno. I tak na koniec, cudze chwalicie, swego nie znacie. No tak pan wychwala mieszkania na wynajem, ale sam pan ma chyba mieszkanie własnościowe. Nie wiem, jak to jest możliwe.
E, pan poseł Arkadiusz Sikora z Lewicy. Bardzo proszę.
Panie Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Prezesie, mówił pan przed chwileczką o tym, co jest dla Polaków ważne. To ja panu powiem, co jest dla Polaków naprawdę ważne. Dzisiaj dwa i pół miliona polskich rodzin ma kredyty mieszkaniowe. One są bardzo wysoko oprocentowane. Dzisiaj Rada Polityki Pieniężnej, na której czele stoi pana były zastępca, prezes Glapiński. Wiemy, że często przyjeżdża na Nowogrodzką. Ma pan z nim stały kontakt. Proszę wytłumaczyć panu prezesowi Glapińskiemu, że utrzymywanie wysokich stóp procentowych dzisiaj są szkodliwe dla polskiej gospodarki, dla polskich rodzin. I o to, o to pana prosimy, żeby w końcu pan wytłumaczył, bo jest pan chyba jedyną osobą, która może wytłumaczyć prezesowi Glapińskiemu, co jest dobre dla Polaków, a co nie. Dziękuję.